One, ja je wypuszczam najpierw. Chodźcie, chodźcie. O, śnieg. Tango. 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 Sheila. Chodźcie, hop. Tango. Kurde. Dobra, Sheila. Sheila. Sheila, chodź. Sheila, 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 Sheila. Sheila, chodź tu. Chodź. Hop. Hop, Sheila. Hop. Hop. O. Joker. Nanuk. Joker. Gdzie one są? Nanuk. Nanuk, Joker. Nanuk. Chodź, Joker, chodź. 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 Hop, Joker. Tu, tu, Joker. Hop. Super. Nanuk. Zarazo jedna. Nanuk. Nanuk, chodź tu. Nanuk. Nunu. Nanuk. Pff, co za pies. Nanuk. Nanuk. Dobra, tyle.